Tysiące ludzi zrobiło to przed tobą i każdy miał wątpliwości, pamiętaj o tym, nie patrz w dół, a na bank nam się uda. Trzymam cię z tyłu, asekuruję. Spróbuj złapać kamerę w dwie ręce przed sobą.
Czekaj chwilę. O kurwa, no powiem ci, myślałem, że to będzie trochę prościejsze.
No wszyscy tak myślą, dopóki tu nie staną u góry, to totalnie naturalne.
Co mówisz, że ten na stówę mnie to utrzyma?
Na tysiąc procent.
Dobra. Czekaj, tak jest kamera?
Kamera w dwie ręce. Mhm. No to trzymam, asekuruję.
Ja pierdolę, no.
Nie patrz w dół, mówiłem, stary.
Powiem ci, jest moc.
Dawaj, nie przedłużaj, bo im dłużej tu będziemy stali, tym będzie trudniej, więc tu naprawdę szybka męska decyzja, nie ma co stać się zastanawiać.
O Jezus. Ale chłopie, nogi się już tak czepią.
No i będą, będzie coraz gorzej z każdą chwilą, dlatego mówię, zrób to szybko.
Kurde, wiesz co, jest zawsze te niepewności, czy ten, czy...
No zawsze jest niepewność, ale musisz nam zaufać, jesteś w najlepszych rękach w Polsce, nic ci się nie stanie i na to naturalne, że się boisz. Po to tu wyjechaliśmy, żebyś przełamał ten strach, żebyś z nim zawalczył trochę.
No powiem ci, wcześniej myślałem, że kurde, wyjadę tu i bez problemu, a jednak kurwa jest.
No. Jest problem, co?
Ja cię pierdolę. Dobra. Ja pierdolę, no chłopie, to się tak wydaje proste, ale...
Spróbuj kamerę złapać. Ja cię cały czas trzymam, asekuruję.
Czekaj.
No spokojnie, małymi kroczkami to zrobimy.
I co mówisz, że się ten przechylić tylko i ten?
Jak ja odliczę trzy, dwa, jeden, to ty się przechylasz do przodu i lecisz jak na dechę.
Kurde, wiesz co, przejebane jest, chłopie, no.
Ale dobrze, już się puściłeś kosza, dobrze było. Idź za ciosem, spróbuj złapać kamerę w dwie ręce i wyprostować ją całkowicie.
Chłopie, jest kawałek.
Nie patrz w dół. Nic tam nie wykukasz, stary, nic tam nie wypatrzysz.
No wiem, ale jest przerąbane.
<laughs> Wiem. Właśnie dostaliśmy sygnał z dołu, że musimy działać. Zaraz nas zwiozą na dół, jak nie będziesz, stary, skakał. Nie patrz w dół.
Dobra.
Kolego, głowa do góry.
Co? Czekaj, czekaj chwilę.
Patrz przed siebie, w linię horyzontu. Ja teraz ci będę wydawał polecenia, a ty je tylko wykonuj i obiecuję, że polecisz, ok?
Wiem, że to jest tak proste, ale...
Nie patrz w dół. Przez to, że się tam cały czas gapisz, odciągasz się od tej decyzji, żeby to zrobić. Odetchnij głęboko. Skup się na celu, na tym, co masz zrobić, a masz skoczyć. Więc, żeby to zrobić, złap kamerę w dwie ręce przed sobą, ja cię trzymam z tyłu, asekuruję.
Kurde.
Dobra, wyprostuj ramiona.
Ale nie wypchniesz mnie, nie?
Nie, nie wypchnę cię. Pozdrów, kogo masz ochotę.
Pozdrawiam wszystkich z budowy, <laughs> kurde. Mamę, tatę i w ogóle wszystkich znajomych, rodzinę.
Trzymaj w dwóch rękach kamerę cały czas, wyprostuj ramiona. Ja teraz odliczę, a ty przechylisz się do przodu, dobra?
O Jezus, kurde.
Będzie dobrze, jesteś w stu procentach zabezpieczony, niczego się nie obawiaj i nie patrz w dół. Trzymaj mocno kamerę dwoma rękami. Jesteś gotowy?
Czekaj, no nie.
Bardziej nie będziesz. Trzymaj kamerę, trzymaj, ja cię cały czas asekuruję, spokojnie.
Dobra, to...
Nie cofaj już rąk, masz mieć cały czas tą pozycję. Wyprostuj mocno, dokładnie. Gdzie patrzysz? Co tam szukasz?
No w sumie, w sumie patrzyłem w kamerę, ale...
<laughs> Patrz w kamerę.
Kurde, powiem ci, jest, jest moc.
Odetchnij głęboko, to jest twój moment.
Dobra, bo więcej, więcej ten nie skoczę, nie?
No im dłużej tu będziemy stać, tym będzie gorzej.
Mówisz, że, że nic się nie stanie, nie?
Nic się nie stanie, jesteś w stu procentach zabezpieczony, nie martw.
To mówisz, że przechylić się do przodu, nie?
Dokładnie tak. Wyprostuj się.
Czy...
Patrz przed siebie w horyzont, żebyś miał prostą sylwetkę.
Kurde.
Kamera. Dwie ręce.
Kurwa, ja myślałem, że to się puściło.
Dawaj, dawaj, dawaj. Idziemy za ciosem. Trzy, dwa, jeden, bungee.
Jakie piękne widoki! Siema! Ja cię pierdolę, ale fajnie. Jeszcze raz? Dobra.
No i jak było?
O kurwa, no powiem ci, jest kozak.